Dzień dobry. Mam, mam dla was informację. To mogą być ostatnie odcinki z gier. I będą się pojawiały tylko odcinki z domu, ale nie będę pokazyła twarzy, bo... Dlaczego ostatni odcinek? Mam mało pamięci. I może to być chyba ostatni odcinek z Minecrafta, w ogóle ze wszystkiego. A czy no ze wszystkiego nie, bo będę, może się pojawiały blogowe. Znowu nie, nie mam itemków. Moi drodzy. No co? No już nie mam itemków. No, no widzicie, co tu się dzieje. Tu się dzieją już dziwne rzeczy. I no nie mam itemków. Próbuję na creative odrobić, chociaż niektóre, ale miałem cały ekwipunek drewna. A, dobra! Ach, a, ale moi drodzy widzowie, bardzo dobrze miałam cały ekwipunek dre, drewna. I jeszcze zbrojkę tylko, nie, nie enchantowaną jeszcze i mieczyk miałem. Ach, dlaczego to ostatni odcinek, zapytacie? A czy... Znaczy już opowiedziałem, bo... No, mam za mało pamięci po prostu i to mogą być ostatnie odcinki z Minecrafta. Tak, ostatnie odcinki to mogą być z Minecrafta. No i nie wiem. Ten odcinek może... Ten odcinek po prostu będzie krótki. No, ale już po, po prostu po trzech dniach. Tak, mam za mało pamięci. Przecież dzisiaj ile nagrywam? osiem odcinków. Wczoraj było osiem odcinków. Dzi-, dzi-, dzisiaj było chyba sześć odcinków. I kolejny teraz. I to jest chyba ostatni odcinek z gier. I nawet nie mogę na, na, nagrać parę odcinka z Kata, ale się pojawił odcinek z Kata. Polecam i dzi-, jeszcze dzisiaj nie wiem. Może to jest ostatni odcinek. Kto to wie, no spróbuj, spróbuję coś no jeszcze wykombinować. Może się uda, może nie, zobaczymy. Ach, no smutno mi trochę. Bo to może być ostatni odcinek z naszej, z w ogóle gier. No ogólnie z, ostatni odcinek z I to może być ostatni odcinek z gier komputerowych. Nie, nie, nie wiem, z czego się będą pojawiać te odcinki. Będą się chyba pojawiać z kotem odcinki cały czas. Ale będą zablokowane wtedy komentarze. Blokuję komentarze wtedy. Jak nagram odcinki z kotem.
No i ogólnie to może być ostatni odcinek. A odcinek będzie trwał dwie minuty. Znaczy cztery minuty może. No i, no i, no jeszcze no nie chwilkę potrwa ten odcinek. Ach. No ogólnie to ostatni odcinek może być z gier. Ach, no bo mam za mało pamięci, ale, ale wtedy muszę, wtedy bym musiał usunąć Minecrafta. Żeby mieć dużo pamięci, żeby jeszcze dla was nagrywać, ale szkoda mi usunąć. No wy troszeczkę nie, no nie chcecie tego, tych odcinków z Minecrafta. Ostatnio brak wyświetleń. Troszeczkę z innych gier są wyświetlenia. Teraz wejdźmy sobie do kata. Tylko gdzie ja go mam? Tutaj mam kata. Dobra. I troszeczkę sobie pogramy. W każdym momencie ten odcinek się może skończyć. W każdej sekundzie. Jak chcecie. No to jest ogólnie chyba ostatni odcinek z gier. Sprób- spróbuję coś wykombinować. No po, no po prostu spróbuję coś wykombinować. A ja wam teraz będę dziękował za oglądanie. Znaczy chwilkę sobie pogram Kata. I w ogóle no leci mi jakaś muzyka, ona mi się za chwilkę włącza, ale to nieważne. No i to ja usunę tę muzykę, ona mi się włącza co i w jeden dzień. Ach, w każdej minucie może się skończyć ten odcinek. Nagrajmy sobie w kata. Będą się pewnie pojawiały odcinki z kotem, ale jeszcze coś próbuję wykombinować. Ach, no ja nie wiem. Już pewnie wiecie, na jaki będzie tytuł. Ogólnie co będzie. Ach. Ale, ale już chyba... No nie wiem. Będę próbował całymi dniami co, co coś wykombinować. Ach. To tak. Zagrajmy sobie gier, parę gierek troszeczkę. Otwórzmy tą skrzynkę. Ach. Dobra. Wczepmy sobie kółko. Ja tak gram na chilleczku. Troszeczkę. Na, na, na chilleczku gram. Dobra. Tak, takie coś może być. I może jest ostatni odcinek z gier. Ale najpierw sobie tutaj nagrajmy parę gierek. Dobra.
Czekajcie, muszę na chwilkę wyjść z tej, z tej gry. Tak, i to jest właśnie ten ostatni odcinek. To, to może być ten ostatni odcinek. Nie, no, ja naprawdę nie wiem, czy to ostatni odcinek. Ale Lima cały czas mówi, to może być ostatni odcinek z gier. Ale wątpię, bo mam za mało pamięci. To nie jest moja wina, to jest za mało pamięci po prostu. Nagrałem sobie parę gierek. Jestem trochę smutny, bo lubię nagrywać odcinki z gier trochę. Ale chyba to koniec odcinków z gier. To koniec już odcinków z gier po prostu. Dobra. Wygrajmy sobie parę gierek. Dziewięć meczy. Ach. No i po tej grze to już będzie koniec chyba odcinka. Ja się będę żegnać pe- pewnie. No i grajmy sobie. No i to ostatni chyba odcinek. Mogę wejść na Brawl Starsa. Nie wiem. A spróbuję to, no, no coś no jeszcze wykombinować. No i jutro będę cały dzień kombinować. Znaleźć i, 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 i szybka informacja dla was. No ja nie wiem, czy jutro ten. Czy, czy jutro będzie odcinek, bo będę cały czas kombinować to właśnie. I ja nie wiem, czy będzie odcinek. Dla, dlatego. Ach, dobra, wygraliśmy. No jeszcze reklama. Ja nagrałem odcinek na reklamę, więc wiesz, mam mało procent, osiem procent. Ach, nie wiem, czy już kończyć ten odcinek, czy nie kończyć. Ach, no i jeszcze otworzymy sobie skrzynkę teraz. Czekajcie, pójdę do... Pójdę na górę podładować tablet, bo jest mało procent. I że ma tu tą skrzynkę. Co to jest? Może... A, to są te licytacje, dobra. Nieważne. Ach. I wiecie, to może być ten ostatni odcinek właśnie, tak jak mówiłem. Ach. To może być koniec właśnie.
Dobra, stawiam to. Jest. Jeszcze tu mamy nagrody. Ach, ja, no ja się za bardzo no, no nie cieszę. Blokujmy spray. Co? Legend Box? Może mogę otworzyć najpierw Legend Boxa. Bo jest takie coś jak Legend Box. To jest prawie, to jest prawie najlepszy box. Dobra. Ja się ale z tych itemków no nie cieszę. Ach. Tu, tu jest coś dobrego. Dobra, to założymy tu. To bottom. Ech. Cały czas ja jestem smutny. Dobra. To jest o dziesięć ataków więcej. Ach, no cóż, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pa, pa. Nie wiem, czy to się pojawi odcinek, czy w ogóle się pojawi, ale może się pojawi. Pa, pa.